Dzień dobry, nazywam się Marcin Garniński i reprezentuję firmę KENO Home. KENO Home w swojej ofercie integruje wszystkie dostępne rozwiązania, które posiadamy w grupie Keno. Zajmujemy się produkcją modułów, które wykonujemy w technologii CLT. Technologia CLT, czyli drewno klejone krzyżowo, jest technologią, która powstała w latach 90. i podbiła rynki europejskie, jak i rynki na całym świecie. W chwili obecnej czas nadszedł na Polskę i spółka KENO Home rozpoczęła proces implementowania produktów i technologii w rynku polskim. Tworzymy gotowe moduły, które wykonujemy dla naszych klientów w czterech standardach wykończenia w zależności od tego, co potrzebuje nasz klient. Jesteśmy w stanie realizować projekty budynków jednorodzinnych, wielorodzinnych, jak i również indywidualne projekty na życzenie klienta, czyli oferta szyta na miarę, na przykład hotele, przedszkola bądź inne budynki użyteczności publicznej. W naszych modułach wykorzystujemy wszystkie nowoczesne technologie z grupy OZE, tak aby te budynki były budynkami ekologicznymi oraz budynkami o bardzo niskim zapotrzebowaniu energetycznym. Nasze moduły wyposażamy w instalacje takie jak instalacja elektryczna, instalacja wodna, wodne ogrzewanie podłogowe, pompa ciepła, instalacja fotowoltaiczna, mechaniczna wentylacja czy system smart home. Wybór naszej oferty jest oszczędnością czasu i pieniędzy dla naszych klientów. Dlaczego? Dlatego, że nasza produkcja odbywa się w zadaszonej hali w naszym zakładzie produkcyjnym, który jest zlokalizowany w Katowicach. Nie zatrzymujemy naszej produkcji chociażby przez wzgląd na warunki pogodowe. To, co często dzieje się w przypadku tradycyjnej formy budowania na naszym rynku. Technologia CLT nie ustępuje niczym w porównaniu do tradycyjnej formy budowania. Chociażby jeżeli spojrzymy na takie parametry jak zdolność przenoszenia obciążeń statycznych czy spełnianie warunków przeciwpożarowych. Zapraszam do zapoznania się z naszymi możliwościami i zwiedzenia naszego domu demonstracyjnego, który znajduje się w Gliwicach.